Gaz w podłodze, ale kurwa, o, ale idzie! Trzeci bieg. Ale idzie. VW 1.0 chodzi na 3 cylindry. Świeca ok, kompresja jest. Zepsute. I kicha w dolot jeszcze w dodatku. Najprostsza rzecz, jaką można zrobić na sam początek, jak nie pracuje na jeden z cylindrów, to po kolei na pracującym silniku odpinać i podpinać kable od świec. Po odpięciu tego kabla było gorzej, po odpięciu tego było gorzej, po odpięciu tego było gorzej. Po odpięciu ostatniego kabla pojawił się problem. Problem to była świeca. Świecę zastąpiłem inną, taką, żeby tylko iskra była na próbę. Nic się nie poprawiło. Kompresja, zaczynając od tej strony, 3 cylindry były w miarę równo. Ten cylinder, pierwsze podejrzenie to wypalony zawór, ale ten cylinder okazało się czwarty, że ma najwyższą kompresję. Dlaczego? A przyczyna problemów znajduje się pod pokrywą zaworów. Co się okazało? Dziura w szklance i wytarty wałek. Patrząc na krzywki, wszystkie wyglądają mniej więcej porówno zużyte, ale ta jedna, zobaczcie, coś tu się nie zgrywa. Ktoś coś tu majstrował. Ja jeszcze pokażę z tej strony, bo z tej strony lepiej widać dziurę. Popychacz dziurawy, zawór się nie otwiera. Prawdopodobnie to jest ssący, dlatego wali w dolot. I dlatego trzyma kompresję, ale nie jest w stanie tego wypuścić, a wypuszcza zaworem dolotowym. Żeby zrobić to jak należy, wałek do wymiany, szklanki do wymiany, miska najlepiej do zrzucenia, bo pewnie tam będą jakieś opiłki, filtr, olej. Wszystko wyczyścić, złożyć na nowych szklankach, nowym bądź używanym wałku. Będzie jeździć. No i nowe świece. A takie ładne rzeczy pływają w oleju.
Kawałki szklanki, opiłki. Może wyłowimy coś jeszcze. Zobaczcie. Dramat.